Winx, to znowu my, Winx, a z nami ty, ramię w ramię wciąż zdobądź magię swą miłością. Winx, znów magia tu jest, sny spełniają się. To jest właśnie moc Believix. One chcą w akcji wciąż być. One chcą jak w bajce cudownej żyć. Rękę daj, bądź wolna już. I pamiętaj, że więcej chcieć to więcej móc. To jest właśnie moc Believix. Winx, to znowu my, Winx, a z nami ty, ramię w ramię wciąż zdobądź magię swą miłością. Winx, znów magia tu jest, sny spełniają się. To jest właśnie moc Believix. Winx, podnieśmy dłoń, Winx, ty z nami bądź ramię w ramię wciąż. Miłość to jest rodzaj magii, aż do gwiazd z nami leć, sny spełniają się. Świat szalony właśnie dla nas jest. Świat magiczny właśnie jest dla Winx!
Klub Winx.
Starcie między Winx i czarownikami było bardzo ciężkie. Roxy wreszcie uwierzyła w swoją czarodziejską moc. Winx zakończyły misję, a ich nagrodą jest moc Believix, która może przywrócić na ziemi magię.
Biały krąg.
Przepraszam, czy oferują panie zabiegi kosmetyczne dla świnek?
Oczywiście, wykonujemy zabiegi dla wszystkich zwierzaków. Uspokój się, nie zrobi ci krzywdy.
Przepraszam, teraz moja kolej. Te pluszaki są super. Macie jeszcze inne?
Jasne, wejdź. Zaraz będzie pokaz.
A przed państwem wdzięczna pelerynka na zimne wieczory. Uszyta z niezamarzającej tkaniny, także im zimniej na zewnątrz, tym cieplej w środku. Nie trzeba jej prasować, nie brudzi się, a jeśli się potarga, naprawi się sama. A! A! Kiko, powinieneś zostawić wybieg innym. Jeszcze wiele przed nami, drodzy państwo. Teraz zobaczymy Chico i Tygrysa.
Są takie zabawne, a ich ubranka są prześliczne.
Nie musisz mi mówić, mój kotek je uwielbia.
W pozostałych częściach sklepu znajdą Państwo inne czarodziejskie pluszaki.
Rozwiń skrzydła, jesteś Winx. Otwórz serce swe. Będziemy zawsze latać, przelecimy świat. Będziemy razem ty i ja. Otwórz serce swe. Niech marzenia spełnią się. Pragniesz gwiazdą być. Sama możesz sny.
Proszę bardzo.
Spójrz, znowu ktoś ściągnął zwierzaka. Tutaj je wczytuję i pojawiają się na stronie. Ludzie mogą zamówić je prosto do swojego domu. <laughs>
Przepraszam, ale już zamykamy. Dziękujemy. Dość już na dzisiaj.
Jak dla mnie to dość na jutro i na pojutrze. Jestem wykończona.
Ale świetnie nam idzie. Kasa jest pełna, możemy zapłacić rachunki i kontynuować misję.
Masz rację, Stello. Idzie nam znakomicie. Ostatnio los nam bardzo sprzyja.
O tak! Znalazłyśmy czarodziejkę ziemi i zdobyłyśmy moc Believix.
A nasz sklep odniósł sukces. Powinnyśmy pójść z chłopakami na imprezę. Co ty na to, Muzo? Dziewczyny?
W takim razie chodźmy wszyscy potańczyć i pobawić się w klubie Frutti.
Ja nie idę. Jeszcze nie wybaczyłam Brandonowi, że pocałował tę żmiję Mitzi. Kiedy o tym pomyślę, to...
Stello, nie wiesz, co się stało naprawdę. Porozmawiaj z nim i dowiedz się, jak było. Jestem pewna, że kocha tylko ciebie. A? Kto to? To Roxy. Halo?
Halo, Bloom, to ty? Dobrze, że cię złapałam.
O co chodzi? Co się stało?
Byłam zmęczona, więc poszłam spać, ale miałam dziwny sen. Obudziłam się i zobaczyłam te zdjęcia.
Jakie zdjęcia?
Ze starego albumu rodzinnego. Ach, co to może znaczyć?
Już do ciebie jedziemy, Roxy. Zostań tam i nie ruszaj się. Chodźmy, dziewczyny, dzieje się coś dziwnego.
To znowu była ta kobieta. Wiedziałam, że śnie, ale to było takie prawdziwe. To był ten sam głos, ten, który słyszałam podczas walki z czarownikami. I kiedy się obudziłam, zobaczyłam te zdjęcia rozrzucone na podłodze. Próbowałam je odłożyć, ale same wyskakiwały z albumu. O!
Ułożyły się na podłodze, tworząc tak jakby historię. Przyjrzyjcie im się uważnie. A teraz patrzcie. Ach!
Leżą w tej samej kolejności, co przedtem. To nie może być przypadek. Roxy, co wiesz o tym domu?
To był piękny domek na wsi. Jeździłam do niego z rodzicami, kiedy byłam mała. Pamiętam, że go lubiłam.
Jeśli twoje sny i te zdjęcia to jakaś wiadomość, ten dom może kryć w sobie coś, o czym powinnyśmy wiedzieć. Mam rację?
Tak!
No dobra, to jest samochód kempingowy, który dla was pożyczyliśmy. Jesteście pewne, że nie chcecie towarzystwa? Kto będzie prowadzić?
Ja chcę, ja chcę! Na Solarii mi na to nie pozwalają. Mówią, że nie mam orientacji przestrzennej. Ciekawe, co to jest.
Ach, widzę, że masz odpowiednie ubranie, śliczna turystko.
<laughs> Bardzo dziękuję, Sky.
Wy macie piękne stroje, a ja nie mam czego włożyć.
Co? O, <laughs> zapomniałabym. Ja!
A.
Proszę bardzo. Podoba ci się?
Jej, idealnie pasuje. Dzięki, Stello.
Bezpiecznej podróży, Floro. Bądź ostrożna.
Nie martw się, Hilia. Wszystko będzie dobrze.
A więc tak wrzuca się wsteczny. Ciekawe.
Może kiedy wrócisz, porozmawiamy, jak myślisz? Stello?
Lepiej już jedźmy, żeby dotrzeć tam przed nocą.
Chodźmy, dziewczyny. Siądź z przodu, Roxy, pokierujesz nas.
Mamy dosyć, od książek odpoczniemy chociaż trochę. Szkoła nie zając nie ucieknie nigdzie nam.
Stello, możesz tak nie kołysać?
I omijaj dziury, jeśli możesz.
To nie moja wina, coś nie tak z tym wozem. Nie jedzie prosto.
Już 6 razy prawie miałyśmy wypadek. Niech Layla prowadzi!
Niech Layla prowadzi!
Daj spokój, Stello. Ważne, żebyśmy dotarły tam bezpiecznie i szybko, tak?
I jeszcze bez zarzutu. To ta planeta ma za dużo krętych dróg.
Kończy się droga.
Dalej musimy jechać konno. Tutaj pożyczymy konie.
Na pewno chcecie jechać na farmę Batsona?
Kim jest ten Batson?
Właścicielem. Kupił tę farmę kilka lat temu. To bardzo nieprzyjemny typ.
Dzięki za informację. Jedźmy!
Niczego nie podejrzewają o gronie. Jadą w komplecie i mają ze sobą Roxy.
Dobra robota, Dumanie. Śledź je dalej i daj znać, kiedy nadarzy się okazja do ataku.
Pięknie, dziewczyny. Znalazłyśmy nasz domek.
Masz rację, wygląda jak farma ze zdjęcia. No prawie.
Jest zaniedbana. Spójrzcie, jaki tu bałagan.
Kiedyś było tu pięknie. Wycięto wszystkie drzewa i wszędzie są chwasty. Zmieniło się tu nie do poznania.
Wejdźmy do środka. Wy też czujecie magiczną energię?
Mój skaner informuje o bardzo dużym stężeniu czarów. Czuję ból różnych roślin, które wiele tu przecierpiały.
Chyba nikogo tam nie ma.
Hej wy, co tutaj robicie? To jest moja ziemia! Wynocha!
Pan Batson? Zastanawiałyśmy się, czy możemy rozejrzeć się po pana farmie.
Nie życzę sobie tu żadnych obcych wścibskich panienek. Won!
Jeśli nie dostaniemy się do tego domu, nie dowiemy się, jaką wiadomość ktoś przekazuje Roxy.
Musimy się jakoś pozbyć tego okropnego Batsona.
Rośliny powiedziały mi, że to on wyciął wszystkie drzewa.
Rzućmy na niego jakieś zaklęcie. Możemy uśpić go na tydzień.
Udam, że tego nie słyszałam. Możemy nie lubić pana Batsona, ale nie zmusimy go do czegoś, na co nie miałby ochoty.
Użyjmy naszych mocy Believix. Przekonamy go, żeby nas wpuścił.
Masz rację. Będzie łatwiej, kiedy zobaczy, że jesteśmy czarodziejkami.
Ale to nie zadziała. Wiara w czarodziejki to coś, co płynie z wnętrza. Nie zmusimy go, żeby w nas uwierzył.
Nie możemy się poddać. Muszę wiedzieć, co tam się kryje.
Nie martw się, Roxy, coś wymyślimy.
Obawiam się, że nie, czarodziejko.
Czarownicy z czarnego kręgu!
Myślałyście, że nam uciekniecie? Bierzcie Roxy i zlikwidujcie resztę.
Ale jak nas znaleźli?
To nie jest ważne. Ważne jest to, że teraz mamy nowe moce!
Winx Felix! Believix, magiczna moc. Uwierz w siebie, tylko uwierz w siebie, a wszystko zmieni się. Nabierzesz mocy. Believix, tak dobrze jest. Poczuj magię, która wypełnia cię. Już wszystko możliwe jest. To moc jest nowa. Winx!
Zaatakujmy go razem, Floro!
Taniec słońca!
Zimowa róża! Świetnie, Floro!
Te przeklęte
Pnącza! Twoja kolej, Gantlosie.
Już dobrze. Tarcza obrońcy! Roxy, schowaj się gdzieś. Już! Strzały ognia! Trzymajmy się, walczmy razem!
Wasz opór jest daremny. Nikt nie pokona czarowników z czarnego kręgu.
Nie wytrzymam!
Szybko, wykończcie je!
Dalej, dziewczyny. Zmniejszmy się i schowajmy się w lesie.
Magiczny pył Mini Winx!
Roxy, nic ci nie jest.
Nie! Gdzie są czarownicy? Udało wam się ich osłabić?
Ciężko zapanować nad energią Billy Wicks. Chciałabym móc się teleportować.
Szykują się do ponownego ataku. Stoją na zewnątrz.
Wyczuwam je. Kryją się w środku.
Mam dość tej zabawy. Wyciągnijcie je!
O nie! Tylko nie dym!
Co to jest?
Co tu się dzieje? Moja stodoła! Pali się!
Cicho bądź, człowieku!
Atakują Batsona! Musimy go ratować!
Przygotujmy się do kontrataku!
Zostawcie go w spokoju!
Z tego płynie potężna energia. Ciekawe, co to...
Proszę, kogo my tu mamy? I co takiego znalazłaś, Roxy? Na ogień ziemi. To niemożliwe! <laughs>
<laughs> Koniec ciągłego uciekania! Teraz wiem, co robić! Wszystkie stworzenia nieba i lasu, przybądźcie do mnie, przybądźcie!
Zostawcie mnie! Teraz, gdy ta dziewczyna zdobyła biały krąg, jest dla nas zbyt silna! Ach! Chodźmy, dorwiemy je później!
Roxy, udało ci się, przegoniłaś czarowników. Byłaś świetna!
Gdzie znalazłaś ten przedmiot?
Był w płonącej stodole. Ogron próbował go wziąć, ale parzył mu ręce.
Ta obręcz ma w sobie mnóstwo energii. Czy tego szukałyśmy?
Moja stodoła! Niech ktoś mi pomoże!
Zajmę się tym, może Morfix Fala powstrzyma płomień.
A ja postaram się wchłonąć żar płonącą zbroją! Nic panu nie jest? Skrzywdzili pana?
Bardzo bolą mnie plecy. Niedobrze mi i to dla mnie za wiele.
Zemdlał.
Pomożemy mu w nas uwierzyć. Pora użyć mocy Billy Wixu. Siła życia. Spokojnie. Niech pan pomyśli o pięknych chwilach. Proszę skoncentrować się na dobrych rzeczach.
Czy to są jakieś czary? Jesteście czarodziejkami!
Oddech świata! Przyroda żyje i codziennie do nas mówi. Trzeba ją szanować i o nią dbać.
O, jak tu przepięknie. Kiedyś tak tu było, ale później to zniszczyłem. Jak mogłem. Nigdy nie zrobiłem czegoś dobrego, gardziłem wszystkim i wszystkimi, nawet wami. A wy uratowałyście moją farmę. Jak mogłem tak bardzo się mylić?
Proszę pana, teraz ma pan szansę, żeby wszystko zmienić i naprawić błędy z przeszłości. Niech pan szanuje swoją ziemię.
Tak, już będę. Stanę się lepszym człowiekiem i będę szanować innych. Dziękuję wam, dziękuję.
To my dziękujemy, że w nas pan uwierzył. Musimy wrócić do Gardenii i trochę odpocząć. Wezmę to za ciebie, Roxy, dobrze? Wieczorem mamy randkę w klubie Frutti, pamiętacie? Wcześniej musimy się porządnie wyspać.
Nie musisz mi mówić.
Wiecie co, dziewczyny? Ja też pójdę na tę imprezę. Miałabym z niej zrezygnować tylko dlatego, że będzie na niej Brandon. Mogę się dobrze bawić, nie przejmując się nim.
Oczywiście, Stello, zrobisz co zechcesz, ale nie uważasz, że powinnaś dać mu drugą szansę?
Cóż, może tak. Masz rację.
Do widzenia, panie Batson. Proszę dbać o siebie i o farmę.
Pa!
Wreszcie trochę odpoczniemy. Bawmy się, dziewczyny.
Muzyka jest świetna.
Cześć! Hej! A?
A, hej, Stello, przyszłaś na imprezę? Dziś jest mnóstwo świetnych ludzi.
Nie sądzę. Brandon tu jest.
Kiko, pobaw się z pluszakami na plaży. Możesz zbudować zamek z piasku i pilnuj zwierzaków. Postarajcie się być grzeczni, dobrze?
Podoba ci się tu, Nabu?
Jest świetnie, Lejlo. Ziemia to fascynujące miejsce, ale najbardziej lubię być tam, gdzie ty.
Hej! Cześć!
Cześć, Bloom. Miałabyś ochotę na deser truskawkowy?
Ty tu jesteś, Sky. Niczego więcej nie chcę.
Chciałabyś może usiąść, Stello?
Jednej tylko chcę, to jesteś ty. Teraz
Hej, Mitzi, widziałaś, kto tu jest?
Czy to nie ten Brandon, za którym szalejesz?
Tak, to on. Jest też Stella. Mówi, że są zaręczeni, ale ja to zmienię.
Ciebie chcę i może słodko tak być, kiedy dwoje jest.
Stello, to tylko piosenka.
Tylko piosenka? Jak ona śmie, tylko ja mogę śpiewać dla Brandona.
Chcę szczęściem i miłością twą być, kiedy będziesz na zawsze już mój.
Tylko spójrz w moje oczy, moją miłość znajdziesz tam.
To się nie zmieni, teraz zawsze razem już będziemy. Nasza miłość może przetrwać wieki.
To było niezłe, naprawdę.
Przestań, wychodzimy stąd.
Ale Stello...
Ona nie zamierza się poddać. Zobaczycie, niedługo przejdzie do historii.
Hej, tam jest muza.
A, cześć, Andy!
Pięknie wyglądasz. Przydałaby się nam taka wokalistka. Zaśpiewaj coś.
Cóż, to miło z twojej strony, ale...
Mamy już inne plany. Czego od ciebie chcą?
Ale Riven to przyjaciele.
Skocz do szalonego nieba, będę tam, bo ja wiem, że nasze serca dwa Jak gwiazdy błysną. Na co czekasz, czas ucieka. Weź za rękę mnie, nie zwlekaj. Uwierz mi, ty uwolnić możesz mnie.
Muza jest świetna, prawda?
Tak, ma wspaniały głos.
Ty też grasz na jakimś instrumencie? A może chcesz się nauczyć?
Nie, nie, dzięki, ale Layla kocha tańczyć.
To prawda, ale...
Mogę zagrać na gitarze. Może latynoskie rytmy?
<laughs> No dobrze, zatańczę.
Trzeba przyznać, że potrafią się bawić. Idź, potańcz sobie.
Pójdę, ale z tobą. <laughs> Chciałbyś zamieszkać na ziemi mimo tutejszych problemów? <laughs>
Tak, bo tu jest mniej wody niż na Andros, a ludzie wydają się szczęśliwi. Zamieszkałabyś ze mną?
Jasne.
Ta muza to twoja przyjaciółka? Proszę, przekaż jej wiadomość.
Cześć, Bloom. Kto to był?
Nie wiem, ale prosił, żebym ci to przekazała.
W kolejnym odcinku czarownicy Ogrona boją się obręczy, którą zdobyły Winx. Ale jaką tajemnicę kryje ten przedmiot? Na swoje nieszczęście odkrywa ją Roxy. Pora ponownie zmierzyć się z czarownikami z Czarnego Kręgu.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Jerzy Dominik, dialogi polskie Olga Świerk, dźwięki montaż Maciej Sapiński, organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Bloom Katarzyna Owczarz, Stella Krystyna Kozanecka, Flora Anna Wiśniewska, Tecna Katarzyna Łaska, Layla Brygida Turowska-Szymczak, Muza Agnieszka Kudelska, Faragonda Jolanta Wołejko, Roxy Klementyna Umer, Ogron Tomasz Kozłowicz, Anagan Jakub Szydłowski, Gantlos Jakub Wieczorek, Duman Waldemar Barwiński, Sky Jacek Kopczyński oraz Anna Apostolakis, Monika Pikuła, Miłogost Reczek, Bartłomiej Magdziarz, Jerzy Dominik, Janusz Wituch, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Tomasz Bednarek, Agnieszka Feilhauer, Leszek Zduń, Izabela Dąbrowska. Piosenki z tekstem Marka Kreislera śpiewały Katarzyna Owczarz, Aleksandra Szwed, Katarzyna Łaska oraz Aleksandra Bieńkowska.